Witamy.
Witamy.
To już odcinek będzie 23.
Trzeci.
Dobrze, dobrze. W sumie się okaże w praniu. No dobrze, poprzednio co zrobiliśmy? Pokazaliśmy, jak wejść do sekretnej komnaty.
Tak, właśnie tam.
Dokładnie. A teraz co? No spróbujemy coś tam nowego pocisnąć.
Okej.
Dobrze, to wybieraj.
To już byliśmy. Chyba weźmiemy to następne, co nie?
Możemy wziąć to następne.
Samotna forteca. O, będzie bardzo zimno i ciekawo. I ciekawie. O. Zimno.
No dobra.
Czemu pominąłeś?
A pominąłem? Nie, no przeskoczyło od razu, ja nic nie klikałem.
Było tam przycisk pomiń.
Ale nie kliknąłem. <clears throat> Nie kojarzę przynajmniej.
No to coś takiego dziwnego się stało, bo ja też nie.
Dobra, nie pamiętam, jak się grało.
Tym strzela.
<laughs> Musiałabyś podać nazwę klawisza. <laughs> Tym strzelasz. To trochę za mało. R2, tak? Prawy dolny, dobra. Uuu. O kurczę. Czym się to atakuje?
Ja pamiętam jeszcze, jak grać.
A no ty to młody mózg masz, wszystko pamiętasz. Dobra.
Czujesz się zaraz w ryj.
Dokładnie, zaraz wejdzie z powrotem.
Ej, uważaj, bo tam na górze trzeba go zabić. Utuc. Utuc gościa.
Coś jest? A to było przejście, ale jazda. No dobra, czyli na górę teraz.
Znajdź diamentowy klucz.
Spadł.
Ja chcę go znaleźć. Piękny kluczu, ty mój słodziutki. <laughs> Znowu cię muszę odnaleźć. Ten. Uwielbiam, jak te klucze takie śmieszne animacje są. Nie, nie, nie.
No dobra, nie tu, to nie tu.
Za strzałką. Dzięki.
Mhm, potionka właśnie, żeby pamiętać, jest pod L1. Dobra.
Tutaj naciśnie. Ten klucz trzeba znaleźć. La, La la. O nie.
Ojej.
O Jezus, uciekaj. Przecież my tego nie przetrwamy. Nie no, przetrwamy.
Damy radę.
Ile ich tutaj jest?
A niech se będą.
Skrzynia! Przycisk. Mam nacisnąć?
Skrzynię otwórz najpierw. No wiesz, po kolei, nie ma co tam. Otworzyłaś skrzynię?
Skrzynia! O, TNT!
No, to ja otworzę, a ty rzucisz tam. Tylko musisz tam iść. No idź, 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 bo to musisz widzieć. Idź, idź, spokojnie. Jeszcze, jeszcze. A, już się otworzyło. A, dobra. Chyba że ty nacisnąłeś.
Aha, ha. Walnęło. Jak miało walnąć. No wciśnij. Ej, ale fajne to było.
Chyba po drugiej stronie jest, co? Tam u góry, bo żeśmy nie byli jeszcze.
Ojej. Tu jest. Okej. I idę po klucz, błagam, jak?
Mój będzie. Patrz. Patrz, co się dzieje, patrz. <laughs> Mój klucz, mój klucz, mój, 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 mój. O. No chodź, nie zawsze wygrasz. Dawaj, dawaj, idziemy. Szkoda czasu. Nie mogę go wypuścić. <clears throat> Co tak ucichłaś, bo ci klucz zabrałem? <laughs> Daj spokój, to jeden dopiero.
Na górę chyba musimy.
Tak, na górę.
To wygląda jak wieża, to nie?
Tak, no ta specjalna, co tam misję grałaś, tak?
No to tam są, no bo tam są takie piętra. Są coraz bardziej trudniejsze. Jest bo...
A.
Nie da się.
Ej, tu jest ślisko, uważaj.
Uuu.
I są jeszcze dziury.
Jakąś zbroję lodową masz tutaj niżej.
W końcu można się wykazać.
Niżej masz zbroję lodową.
Tańczymy!
Hej, tutaj.
Twoje. A ja teraz tańczę na lodzie.
No mówię na dole. Tu masz na dole masz zbroję. Zabierz ją i idziemy dalej, bo szkoda czasu.
A. O. O. Śnieżna zbroja. <coughs> Ilu no... No Jezu, i znowu ten gościu. Ryba. Znowu. On ma całe HP. Tego nie będę tak tłuc. Gdzie on jest? Gdzie jest ten no. O nie, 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 błagam cię, błagam. Zabiłam.
Twoja kusza.
Za słaba na mój poziom. Chyba już idziemy tam ze strzałką.
No to idziemy.
Ui.
No dobra, na razie łatwo dosyć.
Ale to łatwo. To jest bułka z masłem dla nas. To nie?
Na razie tak.
Jakby był jakiś boss, ale nie, chyba w tych mapach nie ma bossów. To nie?
No się okaże wszystko.
Czekaj, już idę.
Nie, tu nic.
Sprawdzić trzeba. Żeby mieć pewność, że wszystko mam.
Ja myślałam, że tam będzie jakiś artefakt. Co nie?
Mhm. Tak też wyglądało, ale nie było. Dobra, to tutaj, tu, nie, do góry teraz. Albo po przeciwnej stronie, może na przeciwną stronę, bo tam nie kieruje nas mapa. Tu, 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 prawo, prawo, lewo, lewo, prawo.
O, zobacz. Co to jest? Co to jest? A.
Nie wiem, wygląda jakaś podpora dla mostu czy coś. Tu coś będzie, coś ukrytego.
Tu też nic? To chyba takie pojedyncze pokoje.
Tak, pamiętnik księżniczki tam leży.
Księżniczki?
<laughs> Nie przejdę tędy, może naokoło. Dobra. No lecisz do góry, zobaczymy. O, rybcia. Om nom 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 nom.
A! Haha, myśleli zamiast mnie. O, o! Za mną były dwie. To muszę...
<laughs> Szmaragdy, szmaragdy.
Ja chcę trampolinę. Trampolina. Trampolina jest super. No i co?
No nic, wracamy, bo teraz do góry idziemy. Widzicie, że jeszcze mapka nie przejrzana cała.
No to gdzie teraz idziemy?
Do góry. Lewa góra.
Na razie ciągle do góry idziemy. Nie podnosisz sobie strzał?
Co?
Strzał nie podnosisz?
Okej. Tylko że ja mam już dużo.
No to dobrze, to ja sobie wezmę te. Nie zaszkodzi. Też mam 130, to nie jest tak źle.
O, o! Pora się przygotować na maraton jakichś żołnierzy.
Mhm.
Całe wojsko idzie. Jak w starych czasach.
Masz rynę. Pom, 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 pom.
Zdobądź złoty klucz w końcu.
No, kto pierwszy, ten lepszy będę. <laughs> Nie, no żartuję. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest.
Chyba on jest tutaj.
O, złoty kluczyk chyba niebieski.
Niebieski? To ty weź złoty.
Też tak wygląda.
Okej? A ja niebieski.
Nie, nie. Zobaczymy, co będzie pierwszy.
No bo ty już raz brałeś niebieski.
Nie ma znaczenia. No dobrze, ja tu mogę oddać wszystkie klucze.
Okej, nieważne.
No tak, nieważne. Będziemy brać, co jest i ogarniemy misję. Tu fikają. Dobra, tu się wrócimy. To nie, chodź. To już ten, nie ma co wracać.
Tam jest na górę.
No, ale byliśmy na górze. Przed chwilą tam byłaś.
Tutaj jest wejście.
No to lecimy.
Nie, nie, nie.
Co ty się boisz?
A!
Wystarczy.
Nie mogę z tego wyjść. Dobra. Gdzie ty jesteś?
No idę na górę, no nie ma co tam tym stać.
Dobra, nie ociągamy się. To jest za trudne.
Nie jest trudne, jest okej.
Okej. Teraz na dół. Pewnie tu wrócimy z niebieskim kluczem. Ryba. O, ryba.
No dobra. O, a to co to?
<gasps> Co to za sekretny pokój? Czemu nie można przejść dalej?
Coś tu może trzeba nacisnąć.
Tu jest przycisk. Może w tamtych pokojach, co byliśmy, też trzeba otwierać jakieś przyciski. No i znowu super. Walą. Jezu. My się nie boimy.
No nie.
Nie boimy się.
O, nie ma czego.
O, no. I otwarty. O. Przycisk. Idź tędy.
No przecież, sprawdźmy, czy wszystko zebraliśmy, żeby nie było, że coś nam zostanie. No dobra.
O, pianino! Patrz, jakie fajne pianino.
Dobra, skup się na walce, proszę cię, bo ja tutaj zaraz mogę paść. Żeby się nie zachwycać. Najpierw ogarnijmy temat.
Wow. O, jeszcze skrzynka, poczekaj. Ile pokoi?
No wyszliśmy akurat.
Tutaj można iść.
No tędy przyszliśmy, to nie? Centralnym wyszliśmy, a tu są drzwi? Są chyba.
No to chyba na dół trzeba iść. Bo jeszcze tam dalej chyba nie byliśmy.
No to idź dalej. No idź już, idź, idź.
Nie ociągaj się. No, chyba coś żeśmy ominęli. To chodź, zobaczymy jeszcze raz. Bo tam było kilka pokoi. Czekaj, to są drzwi.
Tu jest ten pokój.
Dobra. Widzisz? Tutaj jest tam. Dobra.
Tu powinien być ten, wiesz jaki klucz. Ten niebieski.
No nie wiem, czy to w ogóle tu będzie klucz. Nie ma co się tam napalać.
O, tu jeszcze jedno.
Dobra, zobaczmy, patrz, bo tu pokazuję, widzisz? A to nie wiem, czy to nie jest to miejsce, gdzie my po prostu wyszliśmy. No dobra, to nie ma co. To już wracamy i idziemy z powrotem. Czyli tutaj. Dobra, i teraz tak, tutaj mapa mówi,
A, jeszcze kusza.
no twoja, no nie pilnujesz, to nie pilnujesz. Idziemy na przeciwną stronę. O ile się da, no na razie się chyba da.
Ile dusz.
A, w sumie jak masz broń na duszę, to możesz używać. No teraz jak jednego to się nie opłaca. To.
TNT! O nie, no przepraszam, sorry.
Oj, Gapson.
Nie.
Co my tu mamy? Dobra, do góry. Do góry.
Poczekaj, bo jeszcze mam dzbana.
No to rozbij. Nie tak. No dobra, to nic w sumie nie było.
Chyba ten odcinek będzie podzielony na dwie części.
A tego nie wiemy jeszcze. No dobra, wracamy tam na środek i lecimy. Lecimy, gdzie nam strzałeczka każe lecieć. Czy tak, tutaj, tu chyba?
Do góry nam chyba każe iść.
Nie.
A nie, tam, tak. Przepraszam.
Spokojnie. Nie ma co się spieszyć, powolutku.
I teraz do góry.
Ale jak się dostać do tych kluczy? To jest pytanie.
O, patrz, tam jest jakiś... A, dobra, kumam, o co chodzi, tylko że... No i gdzie tutaj powinniśmy iść?
No bo zobacz, tam jest jeden, a drugi? Coś tutaj musi być. Musieliśmy czegoś nie zauważyć.
Spróbujmy się trochę cofnąć. Czekaj, da się tędy cofnąć? No da się, niby.
Tutaj może?
Sprawdźmy.
Pewnie tutaj. No na pewno tu jakiś przycisk jest. A ty mówiłeś, a nie, nie, wychodzić stąd. Już się wracać. A ja myślałam właśnie tak.
Dobrze, ale chociaż przejrzeliśmy komnaty. Wyjdź z ognia.
Ała, ała. O, jak to walnął. Wezmę klucz? Już go! Hej, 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 niebieski kluczu.
Dobra, idź tu na schody, to sobie pójdziesz po tego żółtego.
Przechodzimy. A Jezus. Dawaj.
No nie da się oddać, więc...
Dawaj klucza. Dawaj klucza. Ale małe. Zatrzymaj zimę.
Zimę.
Mamy zimę zatrzymać. O, o.
No a dopiero wiosna się zaczyna, więc...
Czy to jest zima?
Nie?
Co to jest? Nie, ja tego nie chcę.
Nie chcesz to? Musisz odłączyć kontroler.
To znika i się pojawia. Jezu, po co to odpalasz?
No dobrze, że odpalasz, tylko wyceluj tak w kilku wrogów jednocześnie.
A ja mówiłam, że nie będzie chyba, nie było bossa. A tu proszę bardzo, jest już... Co to jest?
No i go broń, no co, nie umiesz się obronić przed tym?
Co jest za...
Nie przesadzaj. Takie rzeczy to się ogarnia raz, dwa.
Łatwo tym ją pokonać. O nie, one spawną tego ducha. O, o, ogień, kręg.
Koniec.
Na coś, co się przydało.
No nie było to zbytnio wymagające. Koniec?
Koniec.
Ło, szybciutko.
Now that the wretched wraith and the orb's shard are dealt with, these tormented lands can begin to thaw.
Zobaczmy, co tu dadzą.
Oby tam się pojawiła wiosna.
Dobra, otwieramy skrzynię.
O!
Totem osłony. No, osłony to jest coś nowego. No dobra.
Nie, to już było. Robi taką kulkę. Nie pamiętasz?
No właśnie nie. No dobra, to kończymy 23 odcinek. Dziękujemy za zostanie z nami.
Pa, pa!
Tak. Papa, dajcie lajka.
Subskrybujcie!
I co tam jeszcze? No i dajcie lajka i subskrybujcie. <laughs> A, i komentarze zostawiajcie, bo są odblokowane, to zostawiajcie komentarze.
No tak. Jak tam było na lodzie.
Tak, jak było na lodzie, dokładnie.
W poprzednim odcinku.
Czy jak Anna i Elza, czy może jak Disney na lodzie. No dobra.
Albo jeszcze o tych...
Albo? Kto jeszcze na lodzie jeździł w bajkach?
Jeszcze ten, co potrafi... Jakiś...
Nie wiesz, wymyślasz. No dobrze, to kończymy. <laughs> W następnym odcinku się dowiemy, co Gabrysia wymyśliła. No dobra, to pa!
No to pa!